Życie, ze wszystkimi swoimi nieprzewidywalnymi zwrotami, prowadzi nas do spotkań, które nas wyzywają, zmieniają i w pewien sposób ujawniają, kim naprawdę jesteśmy. Może już to poczułeś. To nieuchwytne, niemal magiczne połączenie z kimś, kto porusza nie tylko twoje serce, ale i twoją duszę. To nie tylko spojrzenie, uśmiech czy dotyk, to, co dzieje się wewnątrz, sposób, w jaki ta osoba budzi części ciebie, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. I tutaj jesteśmy, mówiąc o miłości. O tej miłości, która nie jest tylko namiętnością czy euforią. To coś głębszego, bardziej rzeczywistego. To miłość, która buduje się powoli, jak bezpieczny dom, kawałek po kawałku. Tylko że, aby zbudować ten dom, musimy być pewni, co robimy. Bo miłość, choć wspaniała, niesie ciężar, który niewielu ma odwagę przyznać. A ty jesteś gotowy, żeby usłyszeć, co ten związek naprawdę oznacza? Bo ślub, połączenie się z kimś, to nie tylko piękne wydarzenie z kwiatami i ozdobnymi przysięgami. Ślub to zgoda na wejście na pole luster. I mówię nie tylko o lustrach, które pokazują ładną stronę życia. Nie. Mówię o tych, które odbijają twoje cienie, twoje niepewności, twoje najgłębsze lęki. Ta osoba, z którą chcesz dzielić życie, zobaczy to wszystko. Bez masek, bez wymówek. I odwrotnie też jest prawdą. Ty zobaczysz to wszystko w niej. Co się stanie, gdy idealizacje się rozpadną? Kiedy odkryjesz, że ta druga osoba również ma złe dnie, że ona również ma blizny i trudne nawyki? Kochać kogoś oznacza nauczyć się żyć z tym, co nie zawsze jest łatwe, z tym, co nie zawsze do ciebie pasuje. Oznacza przyjąć to, co niedoskonałe, bez zamiaru naprawy. Bo miłość nie wymaga naprawy. Miłość wymaga akceptacji. A jeśli myślisz, że samo uczucie miłości podtrzyma związek, jesteś w błędzie. Bo w gruncie rzeczy miłość to czasownik. Kochać to działanie, to wybór. Kochać kogoś to patrzeć na niego w trudne dni i mimo to zostać. To znosić milczenie, gdy słowa się kończą. To podawać rękę, gdy druga osoba czuje się zagubiona, nawet gdy sam jesteś zmęczony. Kochać to troszczyć się, nawet bez prośby. To szanować przestrzeń drugiej osoby, nie obawiając się dystansu. To wybierać bycie obecnym. Czy zastanawiałeś się, co naprawdę znaczy żyć u boku kogoś? Co oznacza dzielenie nie tylko dobrych dni, ale także tych złych? Kochać kogoś to wiedzieć, że w pewnym momencie ta osoba zawiedzie. Ty również. Ale mimo to, to mieć odwagę spojrzeć na te wady i wybrać odbudowę. Każdego dnia.
Może brzmieć to ciężko, wiem, ale trzeba mówić prawdę o miłości. Romantyzm każe nam wierzyć, że wszystko będzie lekkie, doskonałe i niezachwiane. Tylko że prawdziwa miłość jest inna. Wymaga wysiłku, cierpliwości i wrażliwości. Wymaga, byś odsunął na bok swoją dumę i przeprosił, gdy popełnisz błąd. Byś słuchał nie tylko po to, by odpowiedzieć, ale by zrozumieć drugą osobę. Byś się otworzył, nawet jeśli to oznacza wystawienie się na ryzyko zranienia. Czy jesteś gotów na to wszystko? Bo małżeństwo to zobowiązanie i nie dzieje się tylko przy ołtarzu. Dzieje się każdego dnia. Kiedy wybierasz przebaczenie zamiast chowania urazy. Kiedy wybierasz słuchanie zamiast krzyku. Kiedy wybierasz dostrzeganie dobrych stron drugiej osoby, nawet gdy są one ukryte. I co więcej, kochanie kogoś to także pozwalanie tej osobie na wolność. Czy potrafisz sobie z tym poradzić? Z faktem, że osoba, którą kochasz, jest własnym światem z marzeniami, pragnieniami i ścieżkami, które nie zawsze będą obejmować ciebie? Prawdziwa miłość to nie uwięzienie. To pozwolenie na odejście, gdy trzeba, i zaufanie, że jeśli miłość jest prawdziwa, ta druga osoba zawsze znajdzie drogę powrotną. Amar to odwaga. Odwaga bycia obecnym, oddania się, budowania. Kochać to wiedzieć, że czas was zmieni, że nie będziecie tymi samymi ludźmi, którymi jesteście dzisiaj i że to nie jest problem, ale szansa, ponieważ prawdziwe małżeństwo nie jest statyczne. Jest to proces ponownego odkrywania, gdzie zakochujesz się w sobie nawzajem na nowo, w różny sposób. Więc pytam cię, czy naprawdę jesteś gotowy, by kochać kogoś z taką głębią? Czy jesteś gotowy, by być widzianym ze wszystkimi swoimi siłami i słabościami? Czy stawić czoła wyzwaniom, które przyjdą, bez uciekania przy pierwszej trudności? Bo kochać kogoś to zobowiązać się do bycia lepszym. Niedoskonałym, ale lepszym. I przede wszystkim to zobowiązać się do wspólnego wzrastania, szanując czas, etapy i wzloty i upadki, które każda prawdziwa relacja nieuchronnie ma. Jeśli poczułeś te słowa, jeśli coś w tobie zabrzmiało, to może już jesteś na dobrej drodze, bo ostatecznie miłość właśnie o to chodzi. Dwie niedoskonałe osoby, które wybierają budować coś pięknego, nawet gdy świat na zewnątrz się wali. Wybierają być dla siebie bezpieczną przystanią. Wybierają pozostać. A jeśli wierzysz w ten rodzaj miłości, podziel się swoją wizją ze mną. Co dla ciebie naprawdę znaczy kochać kogoś? Zostaw swój komentarz poniżej. Razem możemy kontynuować tę rozmowę i tworzyć coraz więcej wartościowych relacji. Więc ruszajmy.
Będę kontynuować tę wiadomość, jakbym rozmawiał bezpośrednio z tobą, twarzą w twarz, mówiąc prawdę, której być może potrzebujesz usłyszeć, bez ogródek, bez ozdobników. Bo miłość, kiedy mówimy poważnie o niej, to nie jest bajka, ale to też nie jest ciężar niemożliwy do uniesienia. To realna, namacalna podróż i jeśli nie jesteś gotowy, by to zrozumieć, może jeszcze nie pojąłeś, co naprawdę masz przed sobą. Miłość wymaga odwagi, ale nie tylko odwagi, by pozostać. Wymaga odwagi, by być szczerym. Z sobą samym, z drugim człowiekiem i z relacją, którą budujecie. Rozejrzyj się. Ilu widzisz par, które są razem, ale tak naprawdę ich nie ma? Ilu żyje pod jednym dachem, ale dystans między nimi jest większy niż czas czy kilometry mogłyby zmierzyć? Bo małżeństwo bez prawdy jest jak piękny dom z popękanymi ścianami. Z zewnątrz wydaje się solidne. Wewnątrz jest na skraju zawalenia. Czy tego chcesz? Chcesz żyć życiem, w którym słowa są ukrywane, uczucia tłumione, a uraza rośnie jak chwast, powoli niszcząc wszystko? Bo jeśli nie ma prawdy, nie ma miłości. I nie mówię tylko o wierności fizycznej. Mówię o prawdzie emocjonalnej. Prawdzie, która wymaga, byś mówił, gdy coś cię rani, nawet jeśli jest to trudne. Prawdy, która wymaga, byś spojrzał w oczy drugiego człowieka i zapytał, czy wszystko w porządku? Czy mogę zrobić coś lepiej? I spójrz, jakie to trudne. Będziesz musiał nauczyć się być przejrzystym, nawet gdy przejrzystość boli. Bo prawdziwie kochać kogoś oznacza pokazanie, kim jesteś, ze wszystkimi swoimi wadami, bliznami i kawałkami, które wciąż próbujesz naprawić. I zaakceptować drugą osobę w ten sam sposób. Kochać to uznanie, że nie otrzymujesz idealnej istoty, ale kogoś, kto, tak jak ty, jest w ciągłej budowie. Jesteś na to gotowy? Bo jeśli nie jesteś, związek cię obnaży. Odkryje, kim jesteś w głębi serca. Pokaże ci twoje strony, które zawsze starałeś się ukryć. Swoje niepewności, dumę, trudności w przepraszaniu czy odpuszczaniu. Miłość wystawia te części na próbę, a wtedy masz dwie opcje. Albo rośniesz i się rozwijasz, albo pozwalasz, by związek usechł. I nie myśl, że to wydarzy się w wielkich momentach. Wielkie lekcje miłości pojawiają się w drobnych rzeczach. W dniach, kiedy praca cię wyczerpuje, ale mimo to znajdujesz trochę energii, aby wysłuchać drugiej osoby. W dniach, kiedy się kłócicie, ale decydujecie się spać razem, ponieważ wiecie, że miłość jest większa niż ta kłótnia. W momencie, kiedy zamiast chcieć mieć rację, postanawiasz być w pokoju. Kochać znaczy być pokornym.
I to może być najtrudniejsza część. Pokornym na tyle, aby zrozumieć, że nie masz wszystkich odpowiedzi, że będziesz popełniać błędy i że będzie trzeba to przyznać. I pokornym, aby słuchać, kiedy druga osoba mówi: hej, to mnie zraniło. Bez obrony, bez murów. Ponieważ w miłości nie ma miejsca na ego. Nie ma dla niego przestrzeni. Ego niszczy, rozłącza, tworzy niewidzialne bariery, które oddalają od siebie dwie osoby, które w głębi duszy tylko pragną czuć się kochane. Miłość to obecność. Nie tylko ta fizyczna, ale prawdziwa obecność. Czy potrafisz usiąść obok tej osoby, spojrzeć jej w oczy i naprawdę wysłuchać, co mówi? Bez rozpraszania się, bez myślenia o czymś innym? Bo dziś ludzie żyją razem, ale osobno. Są fizycznie blisko, ale emocjonalnie oddaleni o kilometry. Nie bądźcie jedną z tych par. Jeśli dzielicie życie, niech to będzie życie, w którym oboje czują się dostrzegani i słuchani. I jeszcze jedno. Czy jesteś gotów zrozumieć, że miłość to ruch, że zmienia się z czasem? Ta intensywna pasja z pierwszych miesięcy, ona nie trwa wiecznie, ale to nie oznacza, że miłość się skończyła. Oznacza, że ona ewoluowała, że przekształciła się w coś głębszego. Problem w tym, że wiele osób rezygnuje na tym etapie. Myślą, że ponieważ dreszczyk emocji nie jest już tak stały, ich związek umarł. Ale prawda jest taka, że prawdziwa miłość zaczyna się po tym. Dojrzała miłość nie polega na motylach w brzuchu, lecz na korzeniach. Chodzi o budowanie fundamentu, który wytrzyma burzę życia, bo one nadejdą. Rachunki będą się piętrzyć, stres w pracy uderzy, różnice między wami się ujawnią. I to właśnie w tych momentach ujawnia się prawdziwa miłość. Czy będziesz nadal wybierać tę osobę, nawet wtedy, gdy nie będzie najłatwiejszą wersją samej siebie? Nawet kiedy ty nie będziesz swoją najlepszą wersją? Miłość wymaga wysiłku. Ale nie myl wysiłku z ciężarem. Kiedy oboje się angażują, kiedy oboje wybierają wiosłować w tym samym kierunku, wysiłek staje się lekki. Bo właśnie taka jest dzielona miłość. Dzieli ciężary i mnoży radości. Ale musisz być gotowy wziąć się do roboty. Musisz być gotowy być partnerem we wszystkich aspektach. Emocjonalnie, mentalnie, fizycznie. Musisz być gotowy budować razem, razem wzrastać i co najważniejsze, razem przezwyciężać. I powiem ci coś, czego nikt zazwyczaj nie mówi. Kochać to także nauczyć się przebaczać. Nie mówię, żeby akceptować wszystko, to nie o to chodzi. Ale jeśli chcecie zbudować coś trwałego, musicie zrozumieć, że przebaczenie jest klejem, który zachowuje drobne pęknięcia, ponieważ zranicie się nawzajem. To nieuniknione, ale dojrzała miłość umie spojrzeć na rany i powiedzieć: wyleczymy to razem.
Więc zastanów się ze mną, czy jesteś gotowy tak się oddać? Wyłożyć swoją prawdę na stół i przyjąć prawdę drugiej osoby, nawet jeśli nie jest doskonała? Ponieważ w końcowym rozrachunku kochanie kogoś nie polega na tworzeniu idealnego życia. Chodzi o tworzenie prawdziwego życia. Życia, w którym możecie być sobą, bez masek, bez strachu i mimo to wybierać się każdego dnia. Miłość jest prosta, ale nie jest łatwa. Wymaga od ciebie więcej niż cokolwiek innego w życiu. Ale to również jest to, co najwięcej ci oddaje. Bo kiedy wybierasz prawdziwą miłość, to, co zyskujesz, to więź, która przetrwał czas. Relacja, która nawet w burzach sprawia, że patrzysz na drugą osobę i mówisz: jestem tutaj, jesteśmy razem. A teraz chciałbym wiedzieć, co dla ciebie znaczy miłość. Co w tym wszystkim ma sens w twojej drodze, bo w końcu kochać to uczyć się. I każda historia miłosna jest wyjątkowa. Podziel się tutaj w komentarzach swoją prawdą. Kto wie, może w ten sposób pomożemy innym zobaczyć, co naprawdę jest istotne w tej wspólnej podróży. I jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, dołącz do mnie. Bo ta rozmowa o miłości, o życiu, o tym, co naprawdę się liczy, dopiero się zaczyna. Razem budujmy prawdziwsze, bardziej świadome, silniejsze relacje. W końcu miłość na to zasługuje. I ty również. Bo miłość, prawdziwa miłość, nie buduje się w jeden dzień, a tym bardziej pustymi słowami. Buduje się w momentach, kiedy wybierasz zostać, nawet gdy wyjście wydaje się łatwiejsze. Dzieje się, gdy trzymasz drugą osobę za rękę i mówisz: dam sobie z tym radę. Nawet jeśli w tamtej chwili również nie masz wszystkich odpowiedzi. I być może teraz zastanawiasz się, dlaczego to jest takie trudne? Bo kochać kogoś to najbardziej ludzkie i jednocześnie najtrudniejsze, co istnieje. To przebywanie z drugą osobą i jednocześnie z samym sobą, z twoimi cieniami, lękami i z oczekiwaniami, których nawet nie wiedziałeś, że posiadasz. Nikt nie uczy cię, jak kochać. Uczymy się po drodze. Uczymy się, popełniając błędy, trafiając, upadając i wstając. Uczymy się w trudnych rozmowach, w ciszy, która naucza więcej niż słowa, w momentach, kiedy musisz odłożyć dumę, bo miłość jest więcej warta. I tu jest sedno sprawy. Miłość jest tego warta. Bo nawet z całą jej złożonością, z wszystkimi wyzwaniami i niedoskonałościami, kochanie kogoś nas zmienia. Sprawia, że stajemy się bardziej cierpliwi, bardziej empatyczni, bardziej skłonni patrzeć poza siebie samych. Miłość sprawia, że rośniemy, czasami w sposób bolesny, innym razem delikatny, ale zawsze popycha nas do naszej najlepszej wersji. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad wpływem, jaki kochanie kogoś może mieć na twoje życie?
Pomyśl o tym. Kiedy dwoje ludzi decyduje się rosnąć razem, stają się dla siebie lustrami. To, co odbija drugi człowiek, może być piękne, ale może też być niewygodne. Bo miłość w swojej istocie nie zostawia miejsca na strefę komfortu. Ona cię wyzywa. Pyta cię, czy jesteś gotów być lepszy? Czy jesteś gotów porzucić stare wzorce? Czy jesteś gotów stać się osobą, którą chciałbyś mieć u swojego boku? To właśnie robi miłość. Ciągnie cię w górę, nawet gdy opierasz się. Uczy cię, że czasami, aby to się udało, trzeba odłożyć ja na bok i myśleć o nas. Trzeba zrezygnować z małych bitew, aby wygrać większą wojnę. Budowanie czegoś trwałego, czegoś prawdziwego, czegoś, do czego oboje będą mogli spojrzeć wstecz i powiedzieć z dumą: udało nam się. I oto prawda, o której mówi niewielu. Miłość to także wybór. Każdego dnia. To wybieranie drugiej osoby, nawet gdy rutyna męczy. To wybieranie dialogu, nawet gdy cisza wydaje się bardziej komfortowa. To wybieranie miłości, nawet gdy początkowa pasja traci swoją siłę. Bo prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, to decyzja. Decyzja, by kontynuować, poprawiać się, troszczyć się i nigdy nie rezygnować. Więc pytam, czy jesteś na to gotowy? Gotowy na przeżywanie miłości, która nie jest doskonała, ale jest prawdziwa. Gotowy być obecnym partnerem, szczerym i chętnym do wspólnego wzrastania. Bo miłość nie prosi, żebyś był doskonały. Ona prosi, żebyś był prawdziwy. Żebyś był tam, cały, ze wszystkimi swoimi wadami, ze wszystkimi swoimi próbami. Bo na końcu kochanie kogoś na tym polega. Dawanie z siebie wszystkiego każdego dnia i zaufanie, że druga osoba zrobi to samo. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zastanów się nad życiem, które chcesz zbudować z tą osobą u swojego boku. Miłość to najpiękniejsza podróż, jaką możesz przeżyć, pod warunkiem, że jesteś gotowy ją przejść z prawdą, oddaniem i, co najważniejsze, z odwagą. A na końcu miłość polega na tym wybieraniu tej drugiej osoby każdego dnia, wspólnym wzrastaniu i przekształcaniu trudności w siłę. Nie dlatego, że jest łatwo, ale dlatego, że warto. Miłość to najbardziej realna i transformująca podróż, jaką możesz przeżyć. Teraz chciałbym usłyszeć od ciebie, co dla ciebie jest największym wyzwaniem w prawdziwym kochaniu kogoś. Skomentuj poniżej, podziel się swoją perspektywą i kontynuujmy tę rozmowę. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej refleksji na temat miłości, związków i życia. Budujmy razem bardziej prawdziwe i znaczące połączenia.